Siemanko widzowie, jestem Myszol Ruinny, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku y, przedstawię wam ostatnie zdobycze sprzed tak miesięcy, czyli pojedyncze gry, no, których po prostu nie opłacało się pokazywać osobno. Nagrywać pięciominutowy filmik tylko po to, żeby pokazać jedną grę. Na, na samym początku y, mam ospę. No niestety, na zakończeniu roku szkolnego nie będę, tak więc plany się popsuły, ale już jedzie do mnie paczuszka, w której będą dwie gierczyny i pewien gadżet. Zapłaciłem za to siedemdziesiąt osiem złotych, tak więc z niedługo będzie unboxing. I dobra. I pierwszą grą tutaj jest w końcu coś kupiłem sobie na PlayStation jeden. Jest Pitfall trzy D Beyond the Jungle. Niestety pudełeczko mi pękło. I kupiłem to w sklepie Movie Shop w Poznaniu. Bardzo duży wybór tam mają, ale PlayStation jeden mieli tylko jedną grę. Ale bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o gry na PlayStation dwa i ogólnie też na P C. I trochę też mam parę gier na Wii, ale na Wii to tak mało. Czekajcie, pozwólcie, że ja tak ukucnę i tak. Co my tu mamy? Pudełecz, w ogóle to, co jest podejrzane, to to, że tutaj jest zgięte. Ja kupiłem już tak tą grę. Będę musiał sobie zamówić oryginalne pudełko i podmienić. Instrukcja ładnie po angielsku. No niestety pachnie stęchlizną, ale no ma swoje lata. I z tyłu reklama gry Vigi-, Vigilante osiem. Sorry za mój angielski. I dobra. I teraz zobaczmy sobie płytkę. Płytka, stan piękny. A w ogóle nie wiem, czy to nie jest czasem z jakiejś wypożyczalni, bo tutaj jest taka naklejka. Yy. Później też gra Action Man Atom Alpha Teens on Machines. Polska wersja językowa. Krab. I to złośliwy krab. W sumie to nie wiedziałem, co to będzie za gierka, ale dwie dychy i to nie FIFA, to myślałem, że to będzie coś fajnego. Włączyłem ja. Nie grajcie tej, w ten chłam. Najbardziej tak jak ja kolekcjonujecie wszystkie gry. Nudna gra, brzydka graficznie.
W ogóle płytka jest stan idealny, ideolo, naprawdę. A instrukcja taka brzydka, tu porysana i tu w ogóle zgięta. Więc ja nie wiem. Coś kurde się cieszył samą instrukcją, a nie grą. No możliwe, bo ta gra jest okropna. Ale tamte dwie dychy. Te dwie dychy były stąd, że sobie wy... Miałem dwadzieścia pięć złotych i, i ten. Ponieważ, ponieważ sprzedałem y, grę y, EyeToy Play trzy oraz kolekcję filmów. Y, I dobra, i kolejną grą, idąc jeszcze z zdobyczy z Movie Shop, to... Y, o kurde, nie chcę wyjść. Ja sobie to już w kolekcji trzymam. Oj, jest. Y, Angry Birds Star Wars. Pyk, cyk, pięć złotych to nie będę żałował na grę pięć złotych. Cyk. Oj, czekajcie. I kolejną grę dostałem za darmo od brata, bo dziadek mu kupił, ale on nie potrzebował. Złom Beniamin, zabawa w reportera. Zawsze coś. Jak mówię, ja jestem otwarty na wszystkie gry. W takiej oto fajnej tekturce. W ogóle tekturka jest w fajnym stanie. Płyta również jest w fajnym stanie. Mega. A czy no nie w sumie nie mega, ale... No fajne, no. Nie czuję złości do tej gry, w przeciwieństwie do tego Actionmana, bo tamto to mogli się bardziej postarać. Dobra, a w ogóle tylko powiem jeszcze taką ciekawostkę. Pokażę swoją kolekcję gier w tekturkach. Mam tylko dwie gry, znaczy trzy. I trzymam je sobie w takim pudełku. Call to Power dwa z Klika Marzec dwa tysiące trzy. Już nie będę pokazywał stanów płyty. Są średnie, ale na pewno działają. Z Sekre- oraz Secret Nautilusa oraz Demo Fish Frenzy z Cybermychy Extra. Takie tam faj, faj, fajne są te wydania w tekturkach. Takie najczęściej były takie wydania dołączane właśnie do y, czasopism typu Cybermycha czy inne. Dobra, i teraz została już ostatnia gra. Zdobycz z Lombardu. Pan mi zszedł mocno, bo aż o dwie dychy. Jest to Resident Evil cztery, pięć na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Cyk. Nawet jeszcze oryginalna ten folika i tak jak mówię dycha. A kosztowało trzy dychy.
O, tutaj, tutaj tak, jest taki okręg. Yy, na Raymanie Szalone Króliki też coś takiego mam, bo jak się często grywa, to się tak rysuje. Se ściągłem yy, naklejki i umyłem to yy, perfumem. Fajnie działa. I tutaj ma, jeszcze zostawiłem sobie tylko oryginalną naklejkę z Xboxa Live. Bo czemu by nie? Rezydenty, fajne horrory. Znaczy nie grałem, ale pan bardzo polecał. I pan mówi, żebym wziął albo te Rezydenty, albo Gearsy, Gears of Wars. Yy, ponieważ było, było tam parę, ta, było i chyba nawet jest tam jeszcze parę gier na X trzysta sześćdziesiąt. W ogóle pozdrawiam pana, bo pan też, yy, zas, pan też się interesuje retro, też kolekcjonuje. I mi bardzo polecał y, Residenta albo Gears of Wars. Yy, tam nie pamiętam, która była część. Tędy się z wami żegnam. To tyle. Trzymajcie się. Cześć.